Witam wszystkich serdecznie na moim kanale tej jego Kolejny Ocieczek Zkazropa i kolejny ewendik na case dropie mordeczki. Kolejny event, czekajcie. Eee, przesunę sobie jedną rzecz, dobra. Kolejny ewendik na case dropie, back to School. Wracamy do szkoły. Jak na razie wszyscy wracają do szkoły, czyli się zac zaczął nasz kochany wrzesień, gdzie młodsze grono i te starsze, i te nie starsze i te starsze, i te najstarsze wraca sobie do szkoły po prostu rozpoczęcie roku i tak dalej, więc event, zaraz po summer campie wlatuje back to school oczywiście pula nagród to 30 tysięcy złotych, znowu gruba pula nagród będzie trwać 3 dni w sumie ten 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 i oczywiście za pierwsze 3 miejsca jakieś konkretne kostki i później kolejne kostki i kolejne skiny za 97 miejsc, więc warto brać udział, warto zbierać te nasze nie wiem co to jest do końca, bo zostały pieczki w sumie z tamtego eventu ale to są plecaczki, okej. Okay. Liczba zebranych plecaczków, to tutaj jeszcze coś jest bugowane. Okej, okay. liczba zebranych plecaczków, spoko. Zaraz sobie szybko otworzymy. Nie zapomnijcie o subskrypcji, lajku, like, komentarzu. Pierwszy link w opisie, i mój reflink, gdzie macie plus 30% do doładowania. Doładowujecie za stówę, macie 3 dychy więcej. I można pwo, takie siano zrobić, takie siano. Ogólnie wam powiem, że nagrałem wczoraj już odcineczek i miał już... Wczoraj, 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 wczoraj co było? Co było wczoraj? Poniedziałek, to w niedzielę już nagrałem na poniedziałek odcinek, ale jak zauważyłem na live'iku, na które serdecznie zapraszam, że jest nowy event, no mówię, nie będę wrzucał tego, bo jest bardziej związany z poprzednim eventem, dlatego nagrywamy po raz kolejny. Więc tak, mamy 1160, 11630 plecaczków, więc otwórzmy ten lever cały. Oho, kartki przerzucane, ok. SG57, P2000 i M4A4, ok. Zobaczmy kolejny. Co tutaj są jakieś? Ten, oczywiście, z standardową. standardowo. O, to jest głośno, dobrze, że przyciszyłem Galil nam wyleciał. Co tu jest? Schoolback, plecak szkolny. I co tu jest? Wymagane ulepszenie. Back school, poziom pierwszy, aby ulepszyć. Back musisz wykonać ulepszenie, które jest poniżej, poniżej. W sklepie, bla, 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 bla. Poziom back jest maksymalnie 5. Każdy poziom zawiera nagrody i inne pule. Ok. Ile jest poziomów? Jest, jest... Pobawimy się w to, bo coś ciekawego, coś innego, ulepsz baga. E, plus 10 więcej do ulepszenia. Dobra. Ku ulepszenie. Kup ulepszenie, kup ulepszenie. Ej, kurde, tylko czemu mi się nie chce, to czekajcie. Jeszcze raz wrócimy, może to się zbugowało. Oczywiście jak zdobyć. Otwierając skrzynki eventowe i oczywiście doładowując konto, możecie zdobyć te nasze plecaczki. Możecie sobie wymienić właśnie w taki back to school, e, znaczy back to, to e, school back, czy m, w zrapeczkach, czy też tym levelowanym, levelowanych strapeczkach albo utrzymywać i trzymać na ranking, czemu nie mogę tego ulepszyć próbuję to kupić i kupuję co chwilę i mi się <laughs> nie nabija no trudno, następnym razem ale szkoda, spróbuję wbić jeszcze pod koniec eee, pod koniec tego otwórz baga, nie mogę otworzyć, bo brakuje mi ołówka, której kupię chyba 10 tysięcy dobra, zostawimy może sobie to i pod koniec tego oczywiście codzienny bonus właśnie 24 godziny możecie sobie zgarnąć Pieniążki i skiny, więc zapraszam serdecznie do korzystania e, Niko przez 3o, e, macie darmową skrzyniczkę, która może wyglądać grube siano, ale to najgrubsze siano z takim z moim kodem Tylko takie itemy, ja wam pokażę Dzienny bonus, e, dzienny, e, dzienny giveaway, 6 godzinny giveaway, miesięczny giveaway, tygodniowy giveaway Zapraszam serdecznie też do korzystania, skoro i tak e, otwieracie czy wchodzicie do mojego reflinka to macie i tak darmowe, darmowe wzięcie udziału w pierwszym w dniowym tym, no to patrzcie. Boże, jak mi się język poprzez za 5 Silver 1, który możecie zgarać z moim kodem Niko przez 3O mamy. Okej. Okay. Wydaje mi się, że jest profit. A nie, myślę, że droższy jest ten ten. Nie jest profit, ale na zobaczcie, w sumie na dajmy na to. Do... pięć do osób, dwie osoby zgarają z fest skina. I możemy to ulepszyć. Dajmy na to tak. O, takiego sobie. O jezu, tu mam parę skinów. No to się pokiczkało. Nieważne. Następnym razem sobie polepszamy. Mamy 5000, aż. Nie wiem, czy aż, albo oż, albo może. Eee... Wykorzystajmy je no, troszkę na tej stronie. Czyli pootwieram otwieramię grubsze skrzynki, żeby szybko wlecieć na upgrader. Żeby nie przedłużaj tak za bardzo tego odcinka. 5 razy. Dobra, 5 razy. Postaram się. Mam nadzieję, że siądzie. Mam głośno słuchawki, aż muszę ja w siebie przekrzykiwać. Nice. Bardzo ładnie. Bajonet! <grystanie> Ej, elegancko, dwie kosy siady w sumie. I Whitefire, więc. E no, S. Dobra, nie wykorzystujmy już czwarta. Musiałem trochę przyciąć, bo w, w bicie było na, na rajon. rajon e Dobra. SKÓRĘ koniec, sprzedam oczywiście kolejne. BUM, trzy razy. po spokojnie, bo zaraz przewalimy wszystkie pieniążki, a ja też chcę coś jeszcze pootwierać. I AWUP-a w sumie nas siada. Asimov, która może zwrócić, albo nie zwróci. No, zwróciła. Reszta to tak naprawdę nic. Dobra, zostawimy sobie Neonori. Resztę sprzedajmy. 3000. Więc otworzymy może skrzynki eventowe, bo są w promocji. A zawsze możemy zebrać troszkę pecaczków. Więc tak, 385 zł. Złoty... 4 zł, 5? Nieważne. I wylatuje nam Jaguar i Hyper Beast. Ej, jest USP. Pięknie wyleciało. Pięknie wręcz. I 153 plecaki Ha, tornisty ha. No to w sumie, dobra, skrzynia skarbów Piratów, jeszcze raz 720 zł Ojoj, oj. przesadziłem chyba I Kosa, nawaja tylko Szkoda, że nie to Sprzedajmy te tańsze No w plecy, 680, ale w sumie Niedużo, więc, okej, okay, dobra, fajnie Niedużo w plecy Miosne cięcie. Dobra, damy też 586 razy złotych. pięć razy. Boże, jak mi się język plącze. I kosa. glusy, Tak jest. Tak jest. Jeszcze kołaszek za 710. ej, ale dropi dzisiaj. Ale dropi. I zbieramy ile plecaków. Essa. Pięknie. Dobra. Coś droższego jeszcze, czyli oczywiście standardowo. Eee, Tygrysa eee, A ty. Dobra, tygrysa robię 5 i zaresztą otworzymy jeszcze ten, polarną jeśli będzie, jeśli nie no to jakieś glosy czy coś. I kosa? O kurde, ojoj, musi zemka która zwrócić. No wam powiem. Zabrała fest, zabrała fest, mam dzień stu, więc na polarną starczy bez problemu. Jeśli oczywiście jest, jest, bo te polarny to mówię, jak świeże bułeczki, jak świeżutkie bułeczki z Biedronki tak schodzą. I siup. Ojoj, oj, oj, Digle, może uratuję. O tu jakby siadł, bo jo pierdziu. No dobra, jest git, jest git. Coś tam zwróciło. Lecimy z tym wszystkim na upgrade. Mamy 149 zł. jeszcze. To takiego jednego tego, jednego, e, przy, jedną przygodę. Otwórzmy sobie. Bum. Może siądzie jakiś, nie wiem, oni taj, czy coś, oni taj, onitaj, nie wiem, jak coś trzeba. wi Nie to Wi-Fire, tylko. E, no. Hellfire. 170 zł. Lubię, lubię. Ej, kurde, ogólnie mi się wydaje, że mamy profit. Czekajcie, te śmieciuchy. Szybko, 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 Weźmy, ulepszmy na razy 10, na kałaszka, tu siądzie. No i nie siada. <laughs> Lewa strona koła... I to tak bardziej na środku, dobra jeszcze... O, bo tu już są grube. Dobra, to już zróbmy tak. Razy 5 do stówki na razie. Ale czekajcie, zaznaczę ile tu jest? Tu jest... 1000. 10? Ej, no. Jesteśmy na plusie. 2000 pff Easy, na plusie już jesteśmy, dobra. Eee, razy 5 eee, takiego. Dobra. Dragon Lore. Nie doleci. Kurde. Znowu na dole, w tym samym miejscu. Co jest? Idealnie w tym samym miejscu. No nie, no. Oczywiście autotronika nie będę sprzedawał, bo się wytrzastałem z piążków Ale spróbujemy jeszcze coś zrobić. Jeszcze jakiegoś bajoneta? Dołóżmy to. To ee, może Poseidon. Poseidon fajnie, by było field tested. Może siądzie w końcu ta góra? Co? Może być, może być, że siądzie. Siedzi. Mamy Poseidona. Tak jest! Tak jest! No to w sumie jak Poseidonik jest. To tego razy 10. I dajmy tego knajfa z dziurką. I tu siądzie. Musi siąść tu. No nie, za lekko się kręci. Nam dole będzie shit. Ale bardziej cały czas ta lewa strona koła. No nic. A ile tu mamy? Jesteśmy na eleganckim plusie już teraz, więc możemy sobie zaszaleć jeszcze. Więc takiego... Mm, a, fejda. Czemu by nie? I celuję znowu w tą stronę. Może siądzie. Może siądzie, fajnie by było. Bum. Szybciej się kręci. Nie uda się. Kurde, na górę jest. Aj, Oj, korci mnie, korci mnie, żeby. White Lotus jest. Gungir. Ej, na Gungira? W 3700 zostanie. No dobra, nie, no próbuję. Ostatni raz odświeżamy i robię to na Gungira. Może się uda. Ale fajnie, jakby się udało. Ja pierdzielę. Dobra. Moreczki nie o subskrybuj, lajku, komentarzu. I my lecimy, walimy w żeby żebyś na bieżąco z odcinieszkami, jak i live'ami, które są bardzo często. I bum. Ej, za wolno się kręci. Nie Shit! Kurde, tyle zabrakło, tyle po prostu. No nic, mordeczki. Wbijacie na evencik, e, zgarniacie różne skin... wejdziemy jeszcze, czy możemy kupić. Może coś się zlagowała po prostu strona? Czy kupiliśmy już? Nie kupiliśmy, niby mamy jeden. A, ale czekaj, jakbym tak. Posiadasz 9 sztuk. No posiadam 9 sztuk, ale nie mogę otworzyć baka, ok. Na co mi 9 sztuk? No ale kupmy sobie parę jeszcze sztuk. by nie. Tu nam jedna sztuka tego potrzebna jest, tego sen. Dobra, mamy 5000. Czemu mi tu nie chce? No dobra, jeszcze jedną kupię. O, mamy, ulepsz baga. Dobra, udało się. I uwaga, ulepszyliśmy baga i otwieramy. Yy. Level drugi baga? Dlaczego? Ulepszyłem baga, dobra. Poczekajcie, bo coś, coś spierdzieliłem chyba. Aha. Czekajcie, bo coś spierdzieliłem. F5 level, level pierwszy. Jeszcze raz kupmy. Mam 10 sztuk, których nie mogę wykorzystać. Aha, bo 3 tu muszą być, dobra. Aha, i więcej. E, plus 10 na ulepszenie baga. No, ale nie mogę tego otworzyć. Dlaczego? Dobra, ulepszenie baga. Ej, kurczę, coś zwaliłem. No trudno, ale otworzyliśmy jednego baga, wyleciał nam w sumie e, e, UMP za 8 zł 9 prawie. Więc nieźle w sumie. Nie. Nie wiem. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się na następnym odcinku. Na razie chyba. Cześć, cześć.